W ramach cyklu Pierwsze kroki z mKsięgową prezentujemy konfigurację Księgi Głównej. Zakładamy, że został już wcześniej wprowadzony plan kont do programu oraz dokonane zostały ustawienia firmy. Mówią o tym nasze wcześniejsze filmy. W tym kroku konfiguracji mKsięgowej wchodzimy do modułu Ustawienia. Ustawienia systemowe i Księgi Głównej pozwalają na dostosowanie działania programu do specyfiki firmy. W większości pól wyboru należy ustawić odpowiednie konta z planu kont, tak aby dokumenty i raporty generowane w systemie były poprawne. Następnie ustal, w jaki sposób będzie obliczana wartość podatku VAT podczas wprowadzania faktur do programu oraz określ domyślną kwotę kredytu przy wpisywaniu nowych klientów do kartoteki. Domyślny termin realizacji to liczba dni, po których zamówienia sprzedaży są zaznaczane w programie jako przeterminowane. Możesz określić wysokość dozwolonych przekroczeń wartości dostaw. Są to procentowe odchylenia wartości dostaw od ustalonych cen zakupu. Wprowadzenie dostawy z wyższymi cenami niż określone w cenniku będzie wymagało dodatkowych uprawnień. Dozwolone przekroczenie wartości wydania to procentowe odchylenie wartości wydania WZ od cen sprzedaży. Wprowadzenie WZ z wyższymi cenami niż określone w cenniku może również wymagać dodatkowych uprawnień. W dalszej kolejności mamy ustawienia księgowania równoległego. Księgowanie kosztów na zespole 4 i równolegle na zespole 5 może zostać w programie w znacznym stopniu uproszczone. Wymaga to dodatkowej konfiguracji, która szczegółowo opisana jest w dokumentacji programu. Dozwolone stany ujemne są istotnym parametrem, jeżeli w programie jest prowadzona gospodarka magazynowa. Często włączenie tej opcji ułatwia sprzedaż w sytuacji, gdy dokumenty dostawy nie są wprowadzane na bieżąco. Należy jednak zwrócić uwagę, że umożliwienie ujemnych stanów w programie może zakłócić wyliczanie średniej wartości stanów magazynowych. Aby rozwiązać problem wyliczania średniego kosztu towaru, można ustawić ceny zakupu w opcji Koszty standardowe w module Towary i magazyny. Jeżeli określony towar posiada ustawione ceny zakupu, wówczas będą one uwzględniane w dostawach nawet jeżeli stan towaru będzie zerowy lub ujemny. W przypadku, gdy ceny zakupu nie zostały zdefiniowane w funkcji Koszty standardowe, wówczas oszacowanie kosztów sprzedaży będzie możliwe dopiero po pewnym czasie od wprowadzania PZ lub wykonania korekty stanów magazynowych.
Po wpisaniu wszystkich danych zatwierdź zmiany, klikając przycisk Aktualizuj pod formularzem. System wprowadzi dane do systemu oraz potwierdzi to odpowiednim komunikatem. Kolejnym krokiem z cyklu Pierwsze kroki z mKsięgową będzie ustawienie kartoteki towarowej. Zapraszamy!